Siemano! Witajcie w kolejnym filmie, gdzie będziemy prankować piosenką naszego dziadka. <laughs>
Parę razy wspominałyśmy o naszym dziadku. Nasz dziadek jest niesamowity. Zobaczymy, jak będzie odpisywał.
Dziadek jest super, ale mm, uzbrój, o, musicie uzbroić się w cierpliwość, ponieważ dziadkowie odpisują wolno, bo ledwo co obsługują te telefony.
O.
I tak, i tak szacun, że nasz dziadek w ogóle potrafi pisać es em esy.
Dziad, dziadek... On w ogóle yy, nie ma z y, tą... Ma normalny telefon z klawiaturą.
Ma, no, ma taką klawiaturę, przyciski.
Ręczną, tak. <laughs> Takie, yy, nawet nie wiem, jak to powiedzieć.
Takie...
Słuchajcie dzieci, takie przyciski wystające są.
<laughs> A, a, a ludzie... Jakie... Jak to nie ma ekranu? <laughs> Dobra, zaczynajmy. Dobra, zrobimy piosenkę Narcyz, ale zaczniemy od słów przepraszam i dziękuję, ja tych słów nie używam.
Dobra.
Bo to ja Narcyz się nazywam, to chyba nawet nasz dziadek zna tą piosenkę.
No.
Chociaż w sumie nie. To ja Narcyz się nazywam, przepraszam
To ja nazywam,
Przepraszam i dziękuję, ja tych słów nie używam.
i dziękuję, ja tych słów nie używam.
używam, jestem
A dziadek, przepraszam i dziękuję, tych słów nie używam. No, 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 wnuczko, no, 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 no.
wnuczko. Ale o co chodzi? Ale o co chodzi?
Przepraszam, trzeba... O! Nusiu, oczywiście, że używasz.
O.
Jesteś kulturalna, stało się coś. Jezu, dziadek jak pisze, to on zawsze te znaki myli.
No.
Dobra, co dalej?
To ciężko jest. A na tej, tej kla... Na dotykowym to by już w ogóle nie dał rady. E, jestem piękny i uroczy, popatrzcie w moje oczy. A to będzie w liczbie. Dziadek pomyśli, że zmieniłaś orientację albo osobowość męs- na męską. Jestem piękny i uroczy, popatrzcie w moje oczy. Śpiewamy.
<laughs> Jestem piękny i uroczy, popatrzcie moje oczy.
Jestem piękny i uroczy, popatrzcie w moje
E, spoko, że dziadek nawet ikonek nie używa.
Już to bliżej. A dziadek.
Więc nie będzie, w tym pranku nie będziemy wstawiać ikonek.
To będzie um, staroświecki prank.
Przepraszam za błędy, mam nowy telefon? Twoja mama wymyśliła, jak się czujesz. Nusiu? Nusi, Nusi.
Ale, ale w ogóle nie odpowiedział.
Dziadek kupił sobie, no, pewnie kupił sobie dotykowe.
I co z tego?
I ja nic o tym nie wiem.
A czemu nie odpisuje?
A ty jedziesz, a ty jedziesz później do dziadków?
Tak. Ja będę musiała stawić czoła.
To...
Będziemy rozmawiać o tobie.
Daj znak, daj znaka, jaki ten, jaki telefon sobie dziadek kupił.
Jestem przecież najpiękniejszy, a na pewno najskromniejszy.
O,
Jezu, on pomyśli, że może się z niego naśmiewamy. No, jesteś taki skromny, kupiłeś sobie telefon.
oczywiście jesteś najpiękniejsza, wnusiu.
W busiu. W busiu.
O, ikonka!
Jaka ikonka sprzed pięciu.
Z noskiem!
To nie jest ikonka, to jest emotka. Sama nie umiesz nazywać. Matko.
Ale jestem staroświecka.
Yy, uśmieszek z noskiem. No nie, tego to już dawno nie wiedziałam.
Never. Ja nigdy tego nie używałam z noskiem, to by było kiczowate.
To było dziwne. No. Jestem przecież naj...
Najpiękniejszy, a na pewno najskromniejszy.
Jestem przecież najpiękniejszy, a na pewno najskromniejszy.
Znalazłam piosenkę. Jestem przecież najpiękniejsza na pewno.
Wyślij dziadkowi jakąś tą emotkę.
Emotka! Kwiat.
Kwiat! A dziadek, jaki ładny kwiatek.
No. Ale stare telefony, one w ogóle chyba nie obsługiwały tych nowoczesnych ikonek, co?
A no ale kupił sobie nowy telefon. Musisz zobaczyć.
A dziadek.
Zaraz powysyła, zaraz powysyła kwiaty.
Co to? Co to?
Zaraz powysyła kwiaty.
Zaraz powysyła kwiaty. Co to?
On tam się... Co to?
Pewnie Ola z nim tam jest i już tam go uczy, jak używać tego telefonu nowego. Waiting, waiting, waiting for the sun.
<laughs> A, poczekamy jeszcze sobie troszkę na es em es-a od dziadka.
Waiting, sleeping, my love. Dziadek teraz pojechał na działkę, poszedł gdzieś do sklepu, zrobił zakupy.
A wiesz, że ten...
W Auchan.
Wiesz, że my go uczyłyśmy pisania es em esów? Ale babcia jest jeszcze lepsza, bo babcia zawsze jak pisze, to na, na przykład pisze tak, nie.
No. Ba babcia teraz, babcia to nie pisze es em esów.
I to wszystko.
Kiepsko u niej z es em esami. Oh, let's go sleep.
Co ten dziadek robi?
Dobra, jest. Z tą skromnością to bym nie przesadzał, chociaż ostatnio czytałem książkę, w której jeden filozof mówił, że każdy uważa się za skromną osobę, mimo że tak naprawdę nie, nią nie jest. Taki paradoks. Jak tam u Ady i Tomasza? Trytryncio. <laughs>
Dziadek, dziadek zaraz zacznie nam pisać tutaj jakieś swoje poematy, filozofie.
Dziadek filozofia śpiewa. A ty później pojedziesz i wracając do twoich es em esów. I będzie... E, dobra, co dalej jest? Jestem przecież najpiękniejszy, na pewno najskromniejszy.
Ale jak wam powiem, dziadku, zostałeś wkręcona, dziadek. Wnuczko, przyjedź do mnie dzisiaj.
<laughs>
Eee, to ja Narcyz się nazywam.
Bo... No dziadek tu pisał teraz o jakichś filozofach.
To ja. To ja. Narcyz się nazywam, a dziadek. Myślałem, że Aniela.
Ale dziadek pisze ze mną.
Marcyzm.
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 Marcyzm!
<laughs>
<laughs>
I znowu czekamy sobie two hours later.
TikTok, TikTok, TikTok. W najnowszej Alicji z Krainy Czarów były właśnie takie, tam było o czasie. Tam były takie te y, minutki i sekundy i one tak biegały po takiej krainie i tak TikTok, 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 TikTok.
A!
To ja Narcyz się nazywam, a dziadek.
Niech dziś mój pocałunek na ustach innych.
Na ustach innej gości, a dziadek.
Napiszemy tak dziadkowi.
Mmm, dziwne.
Nie, to jest dziwne, lecimy jeszcze z tym. A dziadek.
A, lekarstwa wzięła?
A! Tak! A może, może, wnuczko, wiersze zaczęłaś pisać? Hmm.
To ja Narcyz się nazywam. No dziadek chyba nie zna tej piosenki. Sto lat mija, zanim dziadek odpisze. Nie, dobra, to będzie ostatni już.
Nie, to weź, jestem, jestem śliczny, jestem śliczny jak kwiatuszek, który wabi setki muszek.
Tylko zobaczymy, co odpisze na to ja Narcyz się nazywa. To jeszcze dalej mu napiszę. Jeśli... Wnusiu, wszystko dobrze? Babcia w wiadomościach o tych dopalaczach. A ty zachowujesz się dziwnie i mnie martwi. Przyjdź na obiad może. Dziadku, Ada zaraz przyjedzie.
W jakich dopalaczach?
Nie wiem, oni zawsze...
To się wytnie, to się wytnie.
To się wytnie.
To jest słowo niecenzurowalne.
<laughs> Jestem co? Dobra, to będzie już ostatnie.
Wyślij kwiatka znowu.
Jestem śliczny jak kwiatuszek, który wabi setki muszek.
Albo dużo kwiatków, dużo kwiatków. Dlaczego tylko takie?
Uuu. Są tulipany.
Dziadek lubi tulipany.
Nie, ja lubię tulipany.
Myślałem, że róże.
Róże też.
<laughs> Głowa w dół.
A Tomasz o tym wie? Czemu mi takie rzeczy piszesz?
O Boże, Aniela, on się wkurza już.
<laughs>
Powiedz mu to. Albo najlepiej trzeba do niku zadzwonić.
Wabi setki muszek, no ale nie chodzi o to, że innych mężczyzn, tylko że w sensie muchy.
Tylko po prostu muszki.
<laughs> Dobra, dziadku to prank!
Nie pisz mu prank, bo nie zrozumie.
Dziadku! Dziadku, wkręcamy cię! Jak zrobić takie kwiatki? Ładnie to wygląda. Dziadku, wkręcamy cię na YouTube.
Takie kwiatki, ładnie to wygląda. Dziadek teraz będzie siedział w telefonie. Kwiatek, kwiatek.
Dziadku, wkręcamy cię na YouTube! Woohoo! To tyle w dzisiejszym filmie. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Prankowanie piosenką jest bardzo popularne, więc też nagrywamy te filmy, bo jest niezła przy tym zabawa i taka interakcja ze wszystkimi z rodziny <laughs> i z bliskimi.
No, dziadek później nam zrobi wcirę.
Dziadek nie będzie wiedział, o co chodzi, jak nas, jak na, na spotka.
Wcirę to jest oto.
Zostawcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów i buziaki dla Was, kochamy Was.